Dzień dobry Państwu.
Szczęść Boże, witajcie.
No, witamy Was w naszej dzisiejszej międzypokoleniówce. Słuchajcie, my dzisiaj mamy taki dziwny temat. Szukamy śnieżn- <laughs> śnieżnych bałwanów.
Bałwanów. <laughs>
Tak, przyjechałyśmy na przełęcz.
Dobrze, że dodałaś, że śnieżnych bałwanów.
<laughs> Przyjechałyśmy na Przełęcz Jugowską. Jesteśmy w Jugówce.
Tak, bardzo dziękujemy Jugówce za to, że możemy tutaj u Was gościć i, i tak, jest śliczne miejsce z parkingiem, jest ciepło, mimo tego, że zima na dworze.
Przepiękne. Tak, tak. Przepiękne miejsce. Tak. Ale niestety, niestety śniegu nie ma. Przejechałyśmy tyle kilometrów i nie ma tu śniegu, ale za to jest cudowna atmosfera i w tej atmosferze będziemy wspominać, jak kiedyś było za moich czasów, za Patrycji czasów. No, tak jak wspomnie, wspomniałam, międzypokoleniówka ma to do siebie, że te czasy są jednak różne, a jakże podobne.
Tak, zgadza się, bardzo podobne, czyli yy, ja, jedno, co wiem na pewno, że jest podobne, to wszyscy przerabiali to, że nie nosili czapek i rękawiczek i na złość mamie odmrożę sobie uszy.
Prawda? Ale za moich czasów na przykład nie była moda na spodnie dla dziewcząt, tak? Było bardzo zimno, ja pamiętam, szkoły były pozamykane, a my dziewczynki w sukieneczkach krótkich, kola, kolana były czerwone.
To pupcie wam odmarzały. Uhuhu.
<laughs> I nawet nie chciał człowiek założyć jakichś grubszych rajstów, bo się wstydził, to nie, że się ktoś będzie śmiał i w ogóle. Ale były bardzo takie mrozy, że e, szkoły były naprawdę pozamykane. No i niestety kiedyś rodzice
A dzisiaj są szkoły zamknięte z innych powodów, moja droga.
Rodzice nie wozili tak jak dzisiaj dzieci do szkoły, tylko zasuwało się na piechotę, mówiąc tak brzydko, ileś tam kilometrów, tak, ale atmosfera też była fajna, ale z powodu mrozów były zamykane te szkoły.
E, tak, ja pamiętam, że chodziłam, e, nawet jak się jeździło do szkoły, bo ja dojeżdżałam autobusami do szkoły, więc chodziłam z, bez rękawiczek, bo wydawało mi się, że to obciachem jest. I pamiętam, że dopiero jak zaczęłam grać w klanie, to e, nasze kostiumografki w zimie mówią, musisz mieć czapkę i rękawiczki. Ja mówię, czemu to takie brzydkie? Nie, musimy dawać dobry przykład. I myślę, jaki dobry przykład? Jako dorosła baba dopiero się takich rzeczy uczyłam. Co, znowu Mikuś ma parcie na szkło?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Dzień dobry powiedz wszystkim, tak. Dzień dobry powiedz, też jestem tutaj, żebyście o mnie zapomnieli. Oczywiście to za chwileczkę.
O matko, ciastko, tak.
Tak.
Mikuś zobaczył już, że coś jest do jedzenia, prawda? <laughs> Właśnie, ja zjem odrobinę.
Ale jak były szkoły zamknięte z powodu mrozu, to słuchajcie, my mieliśmy strasznie fajne zabawy, bo na ulicach były ślizgawki. To nie było teraz takich różnych, że tak?
Były, za moich czasów też były ślizgawki. Mhm.
I po prostu się jeździło na tych ślizgawkach i na tyłku i tak, i jak tylko kto, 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 kto yy, umiał. Tak? Nikomu nie było to takie dziwne, bo teraz to, a sanki też
Znaczy ja nie widziałam dzieci teraz na ślizgawkach. Nie wiem, jeżeli jesteśmy w błędzie, to
nie ma ślizgawek. Nie, ja też nie. Dzieci mają teraz inne zajęcia.
pod szkołą normalnie się chodziło na ślizgawkę zamiast W F-u.
<laughs> Nie, teraz nie, nie spotkałam faktycznie. Bo tu na przykład jak jest zima, to tu jest pięknie. Nie tak dawno byłam, to schodziliśmy do y, schroniska troszkę niżej, ale to była bajka. To była bajka, to były drzewa pokryte puchem śnieżnym. I no, i były takie, nie trzeba było lepić bałwana, tylko
Ale co, bałwany chodziły? <laughs>
nie chodziły bałwany, tylko y, choinki wyglądały jak bałwany.
A jak bałwanki?
Ale to było jak, jak w bajce.
Ale ty chyba masz większe doświadczenie z lepieniem bałwanków.
Tutaj, no tak, bo jak byłam dzieckiem, to naprawdę były ostre zimy. I na przykład y, pamiętam, no właśnie, powiem o, o bałwanach, bo to było tak jakby, to było takie zajęcie dla dzieci, lepienie bałwanów. Jak tylko śnieg spadł, to wszystkie dzieci ze wszystkich podwórek biegaliśmy, lepiliśmy bałwana. Ten bałwan <laughs> obowiązkowo miał guziczki z węgla, nosek miał z marchewki.
Czy dzisiaj by miał z jakiego groszku guziczki?
No, były takie, no ale tak, było, paliliśmy węglem i, i, i węgiel.
No bo kto ma węgiel w domu? Mhm. Muszę się wyprostować, bo się garbię.
A y, i oczywiście, o!
Nie możemy się przesuwać do światła, bo nam balans bieli szaleje.
<laughs> Ale też y, koniecznie musiał mieć jakiś garnek na głowie. I jak były te garnki jakieś tam babcia miała niepotrzebne, to wszystkie poszły właśnie na, na ogród, gdzie stały bałwany. No i co jeszcze? Ja pamiętam, że kiedyś ukradłam mojemu wujkowi y, kapelusz, taki filcowy, bo on miał takie eleganckie kapelusze.
I oddałaś z pewnością, tak?
Nie, nie oddałam, bałwan po prostu był wystrojony. Wujek mój szukał tego kapelusza, jednak go nie znalazł. Później trochę na mnie nakrzyczał, bo on się do niczego nie nadawał, po prostu nawet na spalenie. On po prostu się rozpadł.
No cóż, no to, to, to twoje bałwanki coś tam miały jeszcze innego, prawda?
No miały, miały jeszcze y, rózgi. Myślę, że teraz też tak jest. Ale rózgi to były, pamiętam, też tak podbierałam dziadkowi albo <laughs> babci, bo były takie rózgi do zamiatania podwórka, tak?
No.
Podwórka się zamiatało rózgami. I one były idealne, nadawały się na miotły <laughs> dla bałwana. No po prostu tak. Mój bałwan był y, cały y, we wszystkim.
Nie, to ja już chyba nie robiłam takich bałwanów. Ja nie pamiętam, że chyba jako jakieś bardzo małe dziecko, tak to już tego nie bardzo, nie bardzo kojarzę. Ja nie pamiętam, w mojej pamięci nie ma.
No może nie było.
Ale wiesz, możemy teraz współczuć, chociaż w tym roku już trochę ta zima się objawiła, więc może dzisiejsi siedmiolatkowie już wiedzą, co to są, co to jest śnieg, bo tak jeszcze w tamtym roku to można by było powiedzieć, że siedmio-, sześciolatkowie w ogóle nie znali śniegu, ponieważ śnieg ostatnio, jak dobrze pamiętam, był jak zasypało mi, jak jechałam i nie dojechałam na rekolekcję, to był dwa tysiące trzynasty rok.
co była taka zima, zima ze śniegiem i wszystko, no to wiesz, dwa tysiące trzynasty, mamy dwa tysiące dwudziesty drugi, no to ile to jest?
Mhm.
To jest siedem, dziewięć, dziewięć lat, tak? Pie-, pierwszy śnieg po, po...
To zależy jeszcze w jakim regionie, tak?
No tak, no na pewno były regiony, gdzie
W jakim mówimy tak, bo już na...
na Mazowszu było kiepściuchno, prawda?
Tak, ale jak byłyśmy w górach,
Nie, nie myślcie, że my same wynajęłyśmy cały, cały tutaj obiekt, po prostu się, tu życie się, się dzieje cały czas, więc także przepraszamy Was, ale to jesteśmy też w towarzystwie.
tak, tak, różnym towarzystwie. I, i, o, i właśnie Mikuś bardzo się denerwuje, bo Mikuniu, nie wolno.
Bo daj go na chwilę, to ja go przytrzymam chwilkę. Mikuś, chodź, dziecko drogie.
No. Bo on bardzo lubi ciasto, a tu właśnie jest ciasto, już mu dałam swoje, znaczy nie swoje, tylko jego.
Jego, <laughs> tylko nie zjedz mu. On ma tutaj takie, wiecie, zabunkrowane.
<laughs> No. No i co jeszcze, słuchajcie, no za, polecam to miejsce tak naprawdę, jeżeli jest zima, bo tu jest naprawdę uroczo. Ja jestem zauroczona.
To są Góry Sowie, tak? Góry Sowie. Jesteśmy w Górach Sowich, tak?
Ale żeś mi zadała <laughs> pytanie. Nie wiem, no po... <laughs> Proszę pana, czy to są Góry Sowie? Tak?
Pan nas nie słyszy.
Pan nie słyszy. Myślałam, że nam podpowie.
No. A jesteśmy ta, tak obeznane, że nam się zdarzyło, że jest ładnie.
To są ładne góry.
Są ładne góry, tak. A każdy sobie zobaczy na mapie, gdzie jesteśmy.
Ale dałyśmy czadu.
<laughs> Nie dałyśmy, no czy, no gdzie, no.
To jedź ty, wiesz co, poruszasz te, to jak nie wiesz, <laughs> co, to wstyd, wstyd po prostu.
No dobrze. Poczekaj już, już, już sprawdzę. Dobrze, już sprawdzę. To ty opowiadaj dalej o bałwanach.
Mieszkają tu niedaleko.
Ty mieszkasz, ja nie mieszkam. <laughs> Widzicie dwa bałwanki, no. Mm. E, no, ja sprawdzam.
No to sprawdzaj.
A ty gadaj.
A co mam powiedzieć, jak ja po prostu zawstydziłam się, że po prostu, no,
Oj tam. Mm. No co? No co, Haneczko? No jak ja mam sprawdzić, to ty patrz. A nie sprawdzę, bo to nie ma zasięgu.
no tak.
<laughs>
Oj, to właśnie. No to proszę na nas nie krzyczeć, proszę nam wyjaśnić, proszę napisać, co, gdzie, gdzie.
Tak. Park Krajobrazowy Gór Sowich, Jugowice.
No a chciałam powiedzieć, żeby Państwo nam powiedzieli.
No. Nie, to już sprawdziłam.
Niech zgadną, gdzie jest, gdzie Przełęcz Jugowska, tak?
Mm-hmm, mm-hmm. Tak.
Także dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, odpowiadamy, bo idą goście.
No.
No i, i
No, no jak to widzicie, jest bardzo fajne miejsce i, i życie się toczy cały czas.
bardzo.
A czekaj, bo ja wyszłam z tego, z notatki naszej o y, zimie.
A jeszcze w tam, a w, w tamtym roku jeszcze jak by, byłyśmy w górach na święta Bożego Narodzenia, to wzdłuż Wisły, bo byłyśmy w Ustroniu, wzdłuż Wisły były y, postawione bałwanki. Były ze śniegu oczywiście, tak? I małe, i duże, i bałwanki miały żony, i miały dzieci. <laughs> I było bardzo ciekawe, bardzo fajny widok.
Mhm. A to ktoś miał fantazję po prostu, tak, żeby coś takiego zrobić.
Widocznie, widocznie tak. Ale już jak pojechałyśmy, pojechaliśmy, bo to było nas więcej, do Wisły, to tam było jak w bajce faktycznie. Tak jak tutaj wspomniałam, tam właśnie też było, to było koło y, Pałacu Prezydenta.
A tak, tak, to, to w Wiśle było, to Wisła, tak gdzieś tam te okolice.
Też było uroczo i w ogóle. Tak, tamte okolice, tak.
Mhm. Było bardzo uroczo. A e, co wy wspominacie ze swoich e, zimo, zimowe swoje wspomnienia? Czy na przykład robiliście coś, co jest bardzo niebezpieczne, czy ślizgaliście się po zamarzniętych jeziorach?
O właśnie, właśnie były też przypadki niefajne, bo parę razy lód się załamał, to ja też pamiętam i na przykład ktoś zginął, albo ktoś się przeziębił, albo ktoś wpadł, albo ktoś no miał pecha po prostu.
Mm.
Ale też były takie zimy, że ja pamiętam, że samochodem w nieznanym terenie przejechałam przez jezioro.
Nie.
I y, nikt mi nie powiedział.
Czy ci rozumu zabrakło?
Tak, ale ja nie wiedziałam, bo to nie znałam w ogóle miejsca i się zapytałam kogoś, to była straszna, <laughs> straszna zima i taki był tunel po prostu śniegowy i tak ładnie to wyglądało.
Samochodem.
I, po, i, i, i tą drogą przejechaliśmy i dopiero na drugi dzień pan nam powiedział, że jak tą drogą?
Tam nie ma drogi.
Tam nie ma drogi, tam jest jezioro.
Mhm.
No i jak już wyjeżdżaliśmy po trzech dniach, to tej drogi naprawdę nie było. Także różne rzeczy się zdarzają, jeżeli y, po prostu jesteśmy zauroczeni tym śniegiem, bo śnieg maluje, tak? Ale jeszcze wracając do mrozów, ja pamiętam jeszcze takie rzeczy, że mróz przepięknie malował mi y, szyby, bo były takie mrozy, nie było ogrzewania takiego jak dzisiaj i czasami były takie mrozy, że y, rano otwierałam oczy i były przepiękne, pomalowane szyby, ale naprawdę mróz jest niezłym artystą.
Takiego jak dzisiaj jest, bo to też musicie wiedzieć.
To były przepiękne kwiaty, liście na tych szybach wymalowane.
Mhm.
To takie rzeczy jeszcze pamiętam. No i co jeszcze w takim?
A ty, ale ty nie, ty gdzieś tam nie chodzi, nie lubisz sportów zimowych.
Nie.
No, ja też nie.
<laughs>
<laughs> Nie jeździsz na nartach.
Nie jeszcze na nartach.
Ja raz miałam narty na nogach.
A nie przypominaj mi. <laughs>
Ale że co? To, to, to takie różowe były jakieś.
Nie, swoje narty, nie przypominaj mi.
Aha, twoje narty. Mhm.
Nie, nie przypominaj mi. Bo ja raz, raz pojechałam na narty I zjeżdżałam półtorej godziny <laughs> z, z góry.
Mhm. To ja nawet nie spróbowałam zjechać. A czy yy, ja chyba...
Ale sobie krzywdę zrobiłam, bo sobie nadwyrężyłam ręce i kolana i po prostu już więcej nie.
Mhm. O matko. Trzeba było zrobić tak, jak my zrobiłyśmy z Julią. Wiecie, teraz myślę, że po tych dwudziestu latach, jak zdradzę tę tajemnicę, to, to nie, nic się nie wydarzy. Pojechałyśmy do Zakopanego na e, odpoczynek z taką moją przyjaciółką. E, I naprawdę była bardzo sroga zima i naprawdę nam się nie chciało chodzić po dworze za bardzo, więc żeby nikt nam nie <laughs> zarzucił, że nie pojeździłyśmy na tych nartach, to polowałyśmy z daleka na osoby w takich samych kurtkach bądź podobnych jak my. Robiłyśmy im zdjęcia, po czym jak zjeżdżali, prosiliśmy o pożyczenie kijków i tak od kolan w górę robiłyśmy zdjęcia i szłyśmy do knajpy.
O wy!
No, ale był bardzo ciekawy wyjazd taki i dzięki temu może go wspominamy do dzisiaj.
Ale każdy pomysł jest. Tak, bo jakby zjechała, to by się miała co wspominać. Ale też pamiętam na sankach, jak byłaś mała, to jeździliśmy na sanki.
Dokładnie.
Tu właśnie gdzieś, gdzieś niedaleko.
A proszę cię, nie przypomnij, teraz ty mi nie przypominaj. Mhm.
<laughs> I gdzie tato zgubił?
Zjeżdżanie spod orła.
<laughs> Tak. <laughs>
Wielka Sowa, wiecie, zgooglajcie sobie, zobaczycie, jest takie schronisko, nie wiem, czy ono nadal istnieje, czy nie.
Istnieje?
Istnieje, tak, pod, pod Orłem.
Tak.
Jest takie ostre podejście tam i e, niestety stamtąd mój tatuś doszedł do wniosku, że zjedzie na sankach ze mną z przodu, ja przed nim, on za mną, prawda, na tych samych sankach.
Tak.
To nie dość chyba, że wyszłam jako bałwanek, bo ham, hamował, a propos bałwanków, że hamował, prawda, nogami, więc cały śnieg poleciał na mnie.
O, widzicie, a propos bałwanków.
E, to e, no niestety tatuś mnie zgubił wtedy, to tego to nie pamiętam.
Tatuś cię zgubił. A nie?
Nie, to chyba nie wtedy, wtedy to wyjechaliśmy na ulicę.
To nie wtedy? O.
Niestety.
<laughs>
Dobrze, że nie było takiego ruchu jak w dzisiejszych czasach.
A to widzicie, to przygód było więcej, skoro jeszcze tym razem.
A to pamiętasz, że mnie tatuś zgubił?
No takie było raz.
Aha.
Ale to, to nie, to, to nieważne.
Ale ty mówię, ma, w notatce mamy, że chciałaś o kuligach powiedzieć.
A bo kiedyś były fajne kuligi, tak. Jak byłam dzieckiem, to zawsze sąsiad gdzieś tam miał dorożkę i ileś sanek, y, kto tam chciał, tak we Włocławku.
To we Włocławku, tak?
No i tak, były takie zimy, że ulicami kulig był, to nie jeździło się gdzieś tam na pobocza, tylko ulicami.
Hmm. Mhm. Mhm.
I każde, każde saneczki miały dzwoneczek z domu wzięty. I dzień, dzień, dzień się robiło i jechało się, no kapitalnie było.
Aha.
Także tak.
A może wy macie jakieś wspomnienia swoje zimowe? No każdy, każdy pewnie coś tam ma.
No myślę, że tak, myślę, że tak.
Mm.
Mikuś też ma, prawda, Mikuniu? Masz jakieś wspomnienia zimowe? No pewnie, no tak.
No tak, tak, mamusia, co masz do jedzenia, powiedz.
<laughs> No zaraz dam.
To najbardziej mnie interesuje z zimowych wspomnień.
Tak. No i słuchajcie, i właśnie takim uśmiechem chyba.
No. Tak. Takim zi- zimowym, bezśnieżnym, ale możecie sobie powspominać.
Uśmiechem.
Myślę, że w tym roku i tak zima dała nam, te, temu młodemu pokoleniu takiej możliwości, żeby powspominać coś, jeżeli ktoś zdążył skorzystać z zimy, czy znalazł zimę.
Coś zobaczyć.
No my, my niestety nam się nie udało dzisiaj znaleźć zimy, a wcześniej nam się udało, ale nie miałyśmy kamerki ze sobą,
Ale dzisiaj, ale już było tu pięknie. Tak. Tak.
więc już dzisiaj nam uciekło.
Ale możecie tu przyjechać i naprawdę będzie taki czas, gdzie śnieg będzie.
Tak.
Myślę, że niedługo.
A i też poza śniegiem są przecudowne okolice, które są warte zwiedzania, odwiedzenia, chociażby obiekt Riese w tych okolicach, tutaj Jugowice, Głuszyca, więc y, warto tu przyjechać.
Pewnie. Tak.
Pewnie jeszcze o obiekcie Riese Wam opowiemy.
Tak.
Może tam pojedziemy.
Jak pojedziemy, to Wam opowiemy.
Tak.
A dzisiaj życzymy Wam miłego dnia, wszystkiego najlepszego.
Tak.
Do zobaczenia. Rychłego. <laughs>
Rychłego, tak. Już za tydzień widzimy się w Międzypokoleniówce, a tymczasem jeszcze raz pozdrawiamy Was serdecznie z Przełęczy Jugowskiej.
Tak. Z Jugówki.
Z Jugówki.
Tak.
Z Panem Bogiem. Cześć.
Do zobaczenia.